Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnej komunikacyjnej lekcji języka niemieckiego na moim kanale. Na prośbę pani Anny dzisiaj słownictwo związane z ogrodem, pracą w ogrodzie właśnie w kontekście nadchodzącej wiosny. Gramatycznie będziemy w dalszym ciągu zajmowali się zaimkami dzierżawczymi. W poprzednich dwóch lekcjach były już cztery pierwsze, dzisiaj dwa kolejne, czyli sein oznaczający jego oraz ihr oznaczające jej. Ja mam na imię Rafał, uczę języka niemieckiego w sposób komunikacyjny, całościowy, czyli tak, aby jak najszybciej zacząć mówić w tym języku. Jeżeli jest to także Twój cel, subskrybuj mój kanał, zostań ze mną, korzystaj z moich materiałów, a w szczególności quizów, które regularnie pojawiają się na moim kanale i dotyczą właśnie moich lekcji. Jeżeli chcesz na nie odpowiedzieć prawidłowo, zostań do końca filmu i tam znajdziesz wszystkie odpowiedzi na quizy, a więc zapraszam. A więc przejdźmy od razu do komunikacyjnego dialogu, potem słownictwo, gramatyka, a na końcu część komunikacyjna, czyli najważniejsza, zastosowanie nowo poznanego słownictwa oraz gramatyki. A więc zaczynajmy. Endlich ist der Frühling da. Meine Mutter und mein Vater arbeiten im Garten. Er gräbt seine Beete um. Dann schneidet er seinen Apfelbaum. Meine Mutter pflanzt neue Blumen ein. Ihre Lieblingsblumen sind die Sonnenblumen. Sie muss noch die Blätter haken und ein paar Stauden pflanzen. Mein Vater will noch ein paar Pflanzen umsetzen. Jetzt kann der Sommer kommen. I przejdźmy do słownictwa. Der Frühling, wiosna, der Sommer, lato. Im Garten arbeiten, pracować w ogrodzie. Ein Garten, der Garten, Ogród, ogródek. Ein Beet, das Beet, grządka. Umgraben, przekopać, w sensie przekopać ogródek. Schneiden, tutaj obcinać, przycinać, w sensie roślin. Ein Apfelbaum, der Apfelbaum, jabłoń. Eine Blume, die Blume, kwiatek, die Blumen albo Blumen, kwiatki. Jeżeli chodzi o wymowę, to w słowie Frühling umlaut jest długie, ponieważ jest H, które je przedłuża, dlatego Frühling. Jak wymawiać umlauty oraz krótkie i długie samogłoski, żeby brzmieć bardziej naturalnie w języku niemieckim, to znajdziecie na mojej playliście Wymowa. Tam jest kilka przydatnych filmów właśnie na temat wymowy i tego, jak brzmieć naturalnie w języku niemieckim.
W słowie arbeiten zwracam uwagę na akcentowanie, ponieważ akcentowana jest pierwsza sylaba. Często słyszę właśnie akcentowaną przedostatnią sylabę. Dużo ludzi mówi arbeiten i to jest niepoprawnie. Poprawnie jest arbeiten. Pierwsza sylaba arbeiten. W słowie Beet e jest długie. Zawsze jeżeli są podwójne samogłoski, to one są zawsze długie. To jest też takie dosyć ciekawe słowo, ponieważ ono kontrastuje ze słowem Bett, w którym e wymawiamy jako krótkie e i właśnie jeżeli to e powiemy krótko, to wtedy jest łóżko, czyli Bett, a jeżeli powiemy długo, Beet, to wtedy mamy na myśli grządkę. A więc Bett, łóżko, Beet, grządka. Bett, Beet. I w słowie umgraben, a jest także długie, dlatego umgraben, a nie umgraben. I w słowie Blume u jest także długie, czyli Blume, a nie Blume. I przejdźmy do drugiej części słownictwa. Pflanzen, sadzić, zasadzić w sensie rośliny. Einpflanzen, wsadzić, zasadzić, także rośliny. Eine Lieblingsblume, die Lieblingsblume, ulubiony kwiatek. Eine Sonnenblume, die Sonnenblume, słonecznik. Die Blätter harken, grabić liście. Eine Staude, die Staude, byliny ogrodowe. Pflanzen umsetzen, przesadzać rośliny. Tutaj oznacza to bardziej właśnie na nowe miejsce. Jeżeli mamy na myśli przesadzać w sensie z jednej doniczki do drugiej doniczki, to wtedy powiemy Pflanzen umtopfen. Przesadzać rośliny właśnie do nowej doniczki. Ponieważ Topf oznacza doniczka, dlatego tego słowa umtopfen nie możemy używać, jeżeli mamy na myśli, że wysadzamy roślinę w ogrodzie z jakiegoś miejsca i przesadzamy ją w nowe miejsce w ogrodzie, to wtedy powiemy bardziej umsetzen, a jeżeli właśnie mamy na myśli z doniczki do drugiej doniczki, to wtedy na przykład do większej doniczki, to wtedy jest umtopfen. W słowie Blätter a umlaut wymawiany jest jako e, ponieważ a umlaut jest krótkie, za nim stoją dwa t, dwie spółgłoski za samogłoską zawsze skracają samogłoskę, dlatego jest Blätter. I w słowie Haken to a jest długie. I tego r nie wymawiamy tak dokładnie, czyli nie mówimy harken, tylko bardziej takie haken, haken. I oczywiście końcówki en też nie wymawiamy jako takiej mocnej końcówki harken, tylko takie to e troszkę zanika, jest takie kny bardziej, haken, haken.
Może jeszcze wytłumaczę krótko, co to są byliny. To jest terminologia ogrodnicza, czy tam, no właśnie, rolniczo-ogrodnicza. Byliny to są po prostu rośliny, które nie mają zdrewniałych łodyg, ani zdrewniałych części nad ziemią. One po prostu na zimę obumierają, korzenie zostają w ziemi i na wiosnę korzenie z czystych korzeni powstaje, po prostu roślina wyrasta na nowo, czyli w zimę nic nie zostaje nad ziemią, tylko zawsze rosną nowe zielone pędy. I przejdźmy teraz do części gramatycznej. Zaimki dzierżawcze sein oraz ihr. Zrobiłem to trochę tak podobnie jak w poprzednich odcinkach. Jeżeli interesują Was inne zaimki, to zapraszam do poprzednich odcinków. A więc pierwsze dwa zdania przykładowe. Er schneidet einen Apfelbaum. On przycina, czy po prostu on przycina jabłoń, czy drzewko z jabłkami. I tak jak widzicie, er to on to jest wykonawca czynności, schneiden potrzebuje akuzatywu, czyli biernika, czyli kogo co obcina, przycina, einen Apfelbaum. Baum ma rodzajnik der, dlatego widzicie, że końcówka w rodzajniku nieokreślonym ein zamieniła się na en, ponieważ jest to rodzaj męski w bierniku, czyli einen Apfelbaum. I teraz to samo zdanie, tylko z zaimkiem dzierżawczym. Er schneidet seinen Apfelbaum. On obcina swoją jabłoń, czy swoje drzewko z jabłkami. I tak widzicie, przez to, że wykonawcą czynności jest er, czyli on, musimy ten zaimek dzierżawczy dopasować właśnie do wykonawcy czynności, czyli do osoby, do której należy to drzewko. I tak widzicie, ta pierwsza żółta część zależy od osoby, czyli tutaj muszę wybrać odpowiedni zaimek dzierżawczy. Końcówka tego zaimka dzierżawczego, czyli ta niebieska część, zależy od rzeczownika, czyli tutaj jest końcówka en, ponieważ chodzi o drzewko, o jabłoń i ona jest rodzaju męskiego w akuzatywie, w bierniku, dlatego ta końcówka musi być en. Czyli, bo wiem, że zawsze to jest trudne w zaimkach dzierżawczych, że właśnie trzeba patrzeć, że ta pierwsza część zależy od osoby, wykonawcy czynności, ta druga część, czyli końcówka, zależy od rzeczownika. Następne zdanie przykładowe. Sie pflanzt die Blumen, czyli ona sadzi kwiatki. I znowu pflanzen, ona to jest wykonawcą czynności, sadzi kogo co, znowu akuzatyw, biernik, die Blumen, to jest liczba mnoga, dlatego końcówka e, czyli rodzajnik die. I teraz z zaimkiem dzierżawczym, sie pflanzt ihre Blumen. Ona sadzi jej kwiatki, w sensie swoje kwiatki, bo w języku polskim też oczywiście są dwa zaimki, dlatego trzeba uważać.
I tak powiedziałem, znowu ta żółta część zależy od osoby, czyli sie, dlatego ihr, i ta czerwona końcówka zależy od rzeczownika, ponieważ ta końcówka jest zależna od tego rzeczownika Blumen, czyli to musi być liczba mnoga w datywie, czyli końcówka e. Oczywiście mógłbym to też teraz zrobić na krzyż, czyli teraz wezmę na przykład on, to pierwsze zdanie i użyję drugiego rzeczownika z tego drugiego zdania. Er schneidet seine Blumen, czyli er schneidet sein pochodzi od osoby i tutaj znowu musiałbym wziąć końcówkę czerwoną e, ponieważ jest rodzajnik Blumen, czyli er schneidet seine Blumen, sie pflanzt ihren Apfelbaum. Czyli znowu ta żółta końcówka ihr zależy od tego, że no, pochodzi od tego, że jest sie jako wykonawca czynności, a końcówka en przez to, że jest Apfelbaum i on potrzebuje końcówki en, czyli sie pflanzt ihren Apfelbaum. I teraz jeszcze kilka przykładów, jakby powtórzenie wszystkich zaimków dzierżawczych, czyli ich pflanze meine Blumen ein, ja sadzę moje kwiatki, ich schneide meinen Apfelbaum, czyli ja przycinam moją jabłoń. I tu widzicie, w obydwu przypadkach to mein pochodzi od osoby, czyli od ich, ale końcówki są różne, ponieważ mam rzeczowniki w różnych liczbach oraz różnych rodzajów. Czyli Blumen jest liczba mnoga, dlatego końcówka e w akuzatywie, Apfelbaum rodzaj męski, dlatego końcówka en w bierniku w akuzatywie. Du arbeitest in deinem Garten. I znowu du, dein i końcówka musi być em, ponieważ mamy tutaj w ogródku, czyli gdzie, musi być Garten jest der, dlatego datyw, końcówka em, czyli deinem Garten. Er hat seinen Garten. On ma swój ogródek. I znowu sein pochodzi od er i kogo co, Garten jest der, akuzatyw znowu, dlatego seinen Garten. Sie geht in ihren Garten. Ona idzie do jej ogródka, do swojego ogródka. I znowu ihr pochodzi od sie. Potem jest idzie gdzie? Do ogródka, czyli tutaj jest zmiana pozycji, w sensie z jednej pozycji przechodzenie do drugiej pozycji, z jednego miejsca do drugiego miejsca, dlatego musi być akuzatyw i znowu ihren Garten. Jeżeli podoba Ci się taki sposób nauki, podnieś łapkę w górę, polub ten filmik, aby zwiększyć zasięg, żeby także inni mogli z niego skorzystać. Subskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie robisz i korzystaj z moich materiałów. I kolejne przypadki, kolejne zaimki. Wir topfen unsere Pflanzen um. Znowu akuzatyw. Dlaczego końcówka e, to jest liczba mnoga znowu. I wir, czy to unser pochodzi od wir.
Ihr seid in eurem Garten. Wy jesteście w waszym ogródku. I znowu ihr, dlatego euer i końcówka em od słowa Garten. Tu jest datyw, gdzie jesteście, tak właśnie w tym jednym z poprzednich przypadków. I w słowie, i potem sie, w sensie oni, kilka osób, sie graben ihr Beet um. Tutaj końcówki nie ma, ponieważ Beet ma rodzajnik nijaki, czyli das, i po prostu tam się żadnej końcówki nie dokłada, więc jest po prostu to ihr, przez to, że jest sie, czyli oni, no i końcówki nie ma, ponieważ jest rodzajnik nijaki. Tu też takie małe uzupełnienie na boku, właśnie w tym to słówko euer jest takim małym wyjątkiem, ponieważ tam zanika jedno e. Czyli jeżeli ta forma wyjściowa to jest euer i jeżeli nie ma końcówki, to jest po prostu euer, a jeżeli dołożymy jakąkolwiek końcówkę, to to e zanika. Czyli nie mówimy eure, tylko mówimy eure, eurem, euren i tak dalej. I przechodzimy teraz do części komunikacyjnej, najważniejszej. Tak jak zwykle przeczytam zdania, uzupełnię, a potem wy będziecie mieli okazję powtarzać i uzupełniać moimi propozycjami albo własnymi odpowiedziami. Was macht deine Mutter? Co robi twoja mama? Sie pflanzt ihr, ihre, ihren. Tutaj oczywiście zwróćcie uwagę na kolory. Ihr to jest rodzajnik nijaki. Tutaj właśnie możemy wstawić zielone słówko. Ihre to jest rodzajnik albo liczba pojedyncza, żeński rodzaj, albo liczba mnoga, dlatego to czerwone, czyli Blumen, Pflanzen, Sträuche. I ihren to jest rodzaj męski z końcówką en, ponieważ jest oczywiście w każdym przypadku akuzatyw, dlatego niebieskie słówka. A więc jeszcze raz. Was macht deine Mutter? Sie pflanzt ihren Apfelbaum. Was macht dein Vater? Er pflanzt sein Gras. Czyli co robi twój ojciec? On sadzi swoją trawę. Was macht ihr heute? Co robicie dzisiaj? Wir pflanzen unsere Sträuche. My sadzimy nasze krzaki czy krzewy. Was machst du gerne in deinem Garten? Co ty robisz chętnie w swoim ogródku? Ich hacke die Blätter gerne in meinem Garten. Czyli ja zagrabiam chętnie liście w moim ogródku. Teraz uwaga, setze um to jest czasownik rozdzielnie złożony, dlatego to um musi być na samym końcu. Ich setze die Pflanzen gerne in meinem Garten um. Czyli chętnie przesadzam rośliny w moim ogródku.
Ich pflanze gerne die Stauden in meinem Garten. Czyli ja sadzę chętnie byliny w moim ogródku. Ich grabe gerne die Beete in meinem Garten um. Czyli ja chętnie przekopuję grządki w moim ogródku. Tutaj zwróćcie uwagę, że to gerne, ono raczej to gerne musi zostać jak najbliżej czasownika, dlatego jak mamy na przykład jakiś obiekt, czyli kogo co, akuzatyw, to on zazwyczaj stoi za tym słówkiem gerne, czyli ich hake die Blätter gerne, albo mogę też powiedzieć ich hake gerne die Blätter. Ich setze die Pflanzen um, ich setze gerne die Pflanzen um. Tutaj możemy to po prostu dowolnie przestawiać. Teraz zachęcam Was do powtarzania oraz uzupełnienia właśnie własnymi odpowiedziami. Was macht deine Mutter? Sie pflanzt ihr, ihre, ihren. Was macht dein Vater? Er pflanzt sein, seine, seinen. Was macht ihr heute? Wir pflanzen unser, unsere, unseren. Was machst du gerne in deinem Garten? Ich gerne in meinem Garten. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję Wam za miło spędzony czas, za wspólną naukę języka niemieckiego. Jeżeli jest to Twój sposób nauki, jeżeli film się spodobał, podnieś łapkę w górę. Jeżeli masz jakieś pomysły na nowe filmy, czy to na gramatykę, czy na słownictwo, napisz w komentarzu. Bardzo się cieszę z Waszych propozycji, chętnie je po prostu, no, chętnie robię do nich filmy. No, to by było wszystko, więc zapraszam po prostu do kolejnego odcinka. Zostańcie ze mną i życzę powodzenia w nauce języka niemieckiego. Do zobaczenia.